Wow, cała butelka czegoś bardzo zimnego. Tylko skąd mam wiedzieć, co jest w środku?
Cool.
Nawet zębami nie daję rady. Może użyję siły, żeby rozbić ten kawałek lodu. Widzisz? Zimno przynosi same kłopoty. To wcale nie jest śmieszne. Lepiej szybciej podnoś swój klosz. Wow, żelki Haribo, moje ulubione tak przy okazji, zaraz je zjem. Fu, to obrzydliwe. Myślałam, że w środku będą smakołyki, a tu jest jakieś roztopione paskudztwo. Ha, więc gorąco tylko pogorszyło sprawę. Nawiasem mówiąc, wymyśliłam, jak dostać się do wnętrza tej butelki. Trzeba ją tylko jeszcze bardziej zamrozić. Wtedy na pewno ją otworzę. A może i nie.
No!
A ja spróbuję uratować moje żelki. Może ogień sklei je z powrotem, zaraz się przekonamy. Nie, to nie zadziałało. Po co się tak męczysz? Możesz po prostu wypić to przez słomkę. To genialny pomysł! Mary, jesteś taka mądra. Za to ci pomogę. Z moimi mocami rozmrożę twoją butelkę w mgnieniu oka. Dzięki! W końcu będę mogła tego spróbować. To sok! Jest pyszny. Przybij piątkę, Jane. Dzięki za pomysł, Mary. Zobaczmy, co mamy tym razem. Zaczynaj. O rany, mam całe wiadro lodów. Ale są całkiem roztopione.
What?
Nie da rady tego nawet wziąć do ust. Jest za gorące. Co robić? Pali mnie cała buzia. No właśnie. Mój lodowy oddech mnie uratuje. Użyję go do zamrożenia tych lodów. Teraz mogę spokojnie je lizać. Widzisz? Fajny pomysł, co? Wygląda super. Jane, na co czekasz? Otwieraj klosz. Z przyjemnością. Ojej, uwielbiam pianki marshmallow. Ciekawe, czy są dobre. Aj, są zamrożone. Ale nic nie szkodzi, szybko je rozmrożę i upiekę. No, teraz to już zupełnie inna sprawa. Czas na ucztę. Jakie dobre. Fajnie nam poszło.
Yes!
Ha, załatwiłam cię. Zobaczmy, co mam pod kloszem. Co to jest? To chyba był lizak. Ale teraz się roztopił i wygląda bardziej jak miód. Ale to nic, wiem jak to naprawić. Tadam! Kilka sekund i lizakiem można się zajadać. No co za pyszności. Fajnie.
Nice.
Ciekawe, co ja mam. Ojej, całe wiadro popcornu. Co za szczęście. O nie. Mam dużo popcornu, ale nie mogę go spróbować. Wszystkie kawałki się skleiły. Są zamrożone. Chyba nie mam innego wyjścia. Trzeba rozmrozić je ogniem. No to zaczynam. Co ty tam robisz? Przecież to niebezpieczne. Gotowe. O nie, teraz jest mokry. Lód zamienił się w wodę, więc popcorn jest teraz niemożliwy do zjedzenia. No to nie jest twój dzień. Jeszcze się przekonamy. Mam zamiar szybko wysuszyć tę górę popcornu. Zdecydowanie wystarczy mi mocy. No właśnie, widzę. Smacznego, moja droga. O nie, węgiel? To naprawdę nie jest mój dzień. Mary, to wszystko przez ciebie. Tym razem ja będę pierwsza. Super, w końcu zjem porządny obiad. Uwielbiam makaron. To jakiś żart? Nie da rady nawet ugryźć tych lodowych klusek. Patrz, mogę je podnieść pałeczkami. Może da radę je zjeść jak lody. Spróbuję. O nie, zapomniałam, że najlepiej nie dotykać lodu językiem. Jane, jak to się stało? Co teraz robić? Spokojnie, mam plan. Wystarczy, że użyję swoich mocy. No. A teraz resztki makaronu można podgrzać. Jedzenie ich jak lodów nie było dobrym pomysłem. W końcu mogę coś przekąsić. Ja też chcę. Poczęstuj mnie. Spadaj. Jeszcze nie podniosłaś swojej pokrywki. No racja, czas sprawdzić, co tam mam. Czekolada, moja ulubiona. Musiała się rozpuścić, bo jest taka miękka, ale nie szkodzi, płynna czekolada też jest pyszna. Więc nawet taką można się delektować.
Cool.
Dzięki moim mocom mogę również zamienić płynną czekoladę w twardą i nadać jej dowolny kształt. Co ty tam robisz? Wow, jakie piękne! No oczywiście, że piękne, a najważniejsze pyszne. Czekolada rozpływa się w ustach. Palce lizać. Rzeczywiście, prawdziwa uczta. Jane, co ty masz na głowie? Po prostu chciałam pierwsza otworzyć pokrywkę. Znowu jakiś smakołyk. Wygląda jak zwykła babeczka. Zjem sobie. Aj, to musiało boleć. No to nie było miłe uczucie, ale wiem, jak można zjeść ten krem. Wystarczy go polizać. Jest pyszny taki, jaki jest. A ja mam szczęście, mam gofry i są gorące. To znaczy, że świeżutkie. Nadają się do jedzenia.
Aj! Nie powinnam się tak spieszyć. Są za gorące. Kurczę, mój oddech sprawił, że się zapaliły. Co robić? Mary, może mi pomożesz? Jasne. Dziękuję bardzo. Pyszności.
Cool.
Rewelka. Wow, uwielbiam napoje gazowane z Chupa Chups. A ja mam żelkowe oczy i też je uwielbiam. Ale to ja zacznę pierwsza. Muszę się napić po obfitym obiedzie. A, i ta puszka jest za gorąca. Nie trzeba było się tak spieszyć. A moje żelkowe oko można zjeść nawet zamrożone. Kurczę, rozbiło się. Chociaż może to nic takiego.
Bingo!
Jane, dam ci połowę żelka, a ty daj mi swój napój.
What?
No dobra, mam tu nawet kubeczki. Wlejmy do nich mój gorący napój gazowany Chupa Chups. A potem wrzucimy do środka żelkowe oczy. Jestem pewna, że to będzie pyszne. Oczywiście! Poza tym oko w końcu się rozgrzało. Teraz to już tylko mięciutki żelek. Super! Pyszności! A do tego kubeczki z żelków. Fajnie to wymyśliłaś. Świetny sposób na zakończenie rundy.
Nice.
Nie wiedziałam, że to żelki. Koniecznie muszę spróbować. To jest nierealnie dobre.
Awesome!
One, two, three.
Żelkowe misie. Wspaniale. Aj, z wyjątkiem tego, że nie da rady go dotknąć. Jest zbyt gorący. Gorący? Czyli mój miś będzie za zimny, a wręcz zamarznięty. Ale to chyba nie powstrzyma mnie przed obgryzieniem mu łapki. Ojej, no jednak powstrzyma. Chyba będę musiała rozbić go o stół. Ej, ostrożniej! Rozlejesz mi tu wszystko. Czemu ja przymulam? Mam przecież moce. Dzięki nim mogę zmienić zamrożonego misia w pyszną misiową galaretkę. Kurczę, chyba troszkę przesadziłam. To świetny pomysł. To znaczy, że ja mogę swojego zamrozić. Mamy to! O nie, też przesadziłam. Najwyraźniej musimy nauczyć się lepiej kontrolować nasze moce. Wiem! Daj mi rękę. I połóżmy misie obok siebie. Stworzą świetną drużynę. No dobra, spróbujmy. Zaczynamy. Gotowe. Teraz możemy zajadać. No nigdy nie odmówię sobie galaretkowatego misia. Świetnie nam to wyszło. Zgadzam się. O rany, niezła prędkość. Na co ja czekam? Czas zjeść misia. Palce lizać.
Mam pierwszeństwo. Co tam jest? Niebieska huba buba. Ale super. A ty co masz? Ja też mam coś pysznego. O nie.
What?
To lizak z karaluchem. Fuj, to okropne. Jak ja to zjem?
P U.
A, ktoś tu ma pecha. Daj mi spokój, Jane. Poradzę sobie bez twoich żartów. Wow, to jest bardzo smaczny lizak, ale z paskudnym karaluchem w środku. Muszę tylko zjeść wszystko dookoła i zostawić karalucha na patyku. Dziwna jesteś. Dobra, a ja mam tu pyszną hubę bubę. Muszę ją jak najszybciej spróbować. Niebieskie jedzenie jest super. O nie, zjadłam całego lizaka i nie zauważyłam karalucha. Oliwia, przestań krzyczeć, zjadłaś karalucha? Mam naprawdę dobrą gumę, a ty przeszkadzasz mi się nią cieszyć. O nie, Jane, masz karalucha w balonie. Co? O nie, fu, co karaluch robi w moim balonie? Przecież go zjadłaś. Jestem cała w gumie. Karaluch wciąż jest na mnie? Zdejmij go! Szybko! Przestań się śmiać! Co jest pod tym kloszem? Oliwia, wszystko zepsułaś. Chciałam zgadnąć. Spójrz, pasują mi niebieskie oczy. Jane, mniej gadaj, a więcej rób. Pospiesz się i jedz. Ale jesteś nudna. Mam też kolorową posypkę, super. Skosztujmy teraz tych słodyczy. Mmm, pyszne. Uwielbiam to. Wow, w środku jest słodki syrop. Rewelka. Co tak patrzysz? Podnieś swój klosz. Wow, mam jakieś różowe smakołyki. Jeszcze ich nie próbowałam, ale jestem pewna, że są bardzo dobre. Mmm, naprawdę, naprawdę pyszniutkie. Zjem wszystko. O nie, Jane, pomóż mi! Zakrztusiłam się! <clears throat> Pomoc Jane już w drodze. Czujesz się lepiej? Tak, dziękuję za uratowanie mnie. Co ty tu masz? Zaraz się dowiemy. To Mentos. Całkiem fajne, co? Uwielbiam Mentosy. Ciekawe, co ty dostaniesz. I ciekawe, czy to będzie takie pyszne, jak moje niebieskie jedzenie. No sprawdź już.
Okay.
Mam coś naprawdę fajnego. To kask z Fantą. Wow, ciekawe, jaki ma smak. Zaraz się dowiem. Już czuję, jak bąbelki lecą przez słomkę prosto do mojej buzi. Ma truskawkowy smak. Mogę spróbować? Nie ma mowy. Tak? W takim razie mam dla ciebie niespodziankę. Myślę, że twój napój gazowany ma za mało gazu. To dajmy mu troszkę.
O nie, co się dzieje? Dlaczego wszystko pieni mi się w ustach? Nie mogę tego powstrzymać! Oliwia, podrzuciłaś mi coś? Jestem cała mokra i brudna, ale to była bardzo fajna fontanna. Otwórzmy w tym samym czasie. Wow, jakie pyszności! To dżem wiśniowy i różowy jadalny papier. Jane, dostałaś taki sam, ale niebieski. Ale super! Wow, ten dżem jest taki słodki. Jest naprawdę dobry. Jane, czy to na pewno jadalny papier? O, mój jest o smaku truskawkowym. Muszę wymyślić coś ciekawego. Już wiem, posmaruję wszystkie słodkim dżemem, a potem zwinę. I będę miała truskawkowo-wiśniową słodką roladę. No to mogę próbować. Wygląda nieźle, ale dobre. Ja też mogę tak zrobić. Tylko chcę narysować kotka na moim papierze. O tak, ale słodziak. Muszę go szybko spróbować. Zwijam.
I've got it!
Ale dobre. No prawdziwa uczta. O nie, mój papier się skończył. Wiem, wpadłam na genialny pomysł. Wezmę jeden z twoich arkuszy. Tylko się nie denerwuj, zagrajmy w kółko i krzyżyk. Kto wygra, będzie mógł zjeść papier z dwoma rodzajami dżemu naraz. Wow, świetny pomysł! Postawiłam kółko, teraz ty. O, jesteś mistrzem w tej grze. Ale nie poddam się tak łatwo. A co ty na to? Wygrałam! Hurra! Zjadam pyszny papier i wszystko inne. Nie taki był plan. Mogę otworzyć? O, to pyszny sok i kubeczek z galaretki. Ale fajnie. Już czuję, jakie to będzie pyszne. O tak, zgadza się. Pyszniutkie. Naleję więcej do mojego kubeczka. Ciekawe, czy będzie smakować tak samo. A może jeszcze lepiej. Mmm, jest pyszniejsze. Oliwia? Au, obudź się. Stacja Prawdziwe Życie, otwórz klosz. O jacie! Ale smakołyki! Różowa wanna, ale z czym? O, czy to musująca posypka? Wygląda niesamowicie. Teraz napełnimy całą wannę. A co to za kąpiel bez wody? No tak, to Jane ma sok. Jane, podzielisz się ze mną sokiem? Ekstra, dzięki. Zobaczmy, co się stanie. O jacie, ale się pieni. Jak prawdziwa kąpiel z bąbelkami. No szybko próbuj. No z wanny to ja jeszcze nie piłam. Niesamowite. Dzięki za podzielenie się. Słuchaj, a może dasz mi troszeczkę posypki? Dzięki. Ciekawe, jak to będzie smakować. O jacie, to jest przepyszne. Jak szumi. Muszę to przegryźć kubeczkiem z galaretki. Ale dobre. I jakie zabawne.
Zagrajmy w grę, co? Nie chcesz? No dobra, to ja otworzę pierwsza. To żelki Juicy Drop z kwaśnym dżemem. Ale super! Muszę to zjeść. Żelki są pyszne, a dżem? Przekonajmy się. Tu jest jakaś instrukcja? Dobra, spróbuję tak. Ale dobry. Mimo że troszkę kwaśny. Zaraz zrobię sobie malutki torcik. Ostrożnie posmaruję wszystkie warstwy. I mogę próbować. Ale słodziutkie i jednocześnie kwaśne, podoba mi się.
Nice.
Jane, teraz ty. A ja mam ogromnego cukierka Nerds.
Cool.
Od dawna chciałam takiego spróbować. To najpyszniejszy niebieski cukierek na świecie. Jane jest takim apetytem. Może warto dodać nieco kwaskowatości. Nałożymy teraz troszeczkę dżemu na jej słodkości. Będzie się tak śmiesznie wykrzywiać. Ale pysz... Dlaczego to zrobiło się takie kwaśne? To nie powinno takie być. Ty to zrobiłaś. Dodałaś swojego kwaśnego dżemu. No całkiem fajnie. Pojedynek na palce. To wygra, otwiera pierwszy. Pokonam cię! Hurra! Zwycięstwo jest moje. Co ja tu mam? O jacie, to czupa czupsy z toaletą? Czupa czupsy są pyszne. I takie ładne. W końcu niebieski to jest piękny kolor. O, jest też kolorowa posypka. Zanurzmy czupa czupsa w posypce i spróbujmy. Mmm, ale dobre. Troszeczkę kwaśne, ale lizak pozostaje słodki. Ale fajne. Też chcę trochę. Dasz mi spróbować? No i dobra. A co ja mam? O jacie, to pierścionek z lizakiem. Przymierzę go. Podoba mi się. Przymierzę go. Pasuje mi. A teraz spróbuję, jak smakuje mój diament. Ale pyszności. Co to jest? To moje, Jane. Spróbuję i ci powiem. Wyleję ten dżemik na mój lizak. Ojej, to jest kwaśne, ale całkiem fajne. Ja też chcę, Oliwia, mogę spróbować.
What?
Wiesz co? Mam pomysł. Wymieszajmy to, co? Polejemy się nawzajem moim kwaśnym dżemem i zanurzymy wszystko w twojej posypce. To powinno być super kwaśne, ale bardzo smaczne. O jacie, to jest naprawdę, naprawdę kwaśne. Ale nie da się od tego oderwać. Pyszności. No, fajnie to wymyśliłaś.